Słuchaj, ja ci wierzę.
No dostał, umarł.
To, to nie, to, to nie chodzi o mnie.
Coś ustawia, bo go nie ma, nie respi się. A jest, jest, jest. Idzie lewą stroną. Na środek przechodzi. Jest na środku. Przy tych samochodach. Dwóch naraz zdjął, jednym strzałem.
No już,
<laughs>
już zaczął swój popis.
Tego drona mógłby.
No i zabił mnie któryś z waszych, no. A ja tego leję siekierą cały czas.
<laughs>
I jego też zabił.